Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Jak możecie zauważyć, Rusek dzisiaj jest myty, szykowany do remontu, trochę wyschnie i będę wjeżdżał nim na garaż, będę demontował silnik. Teraz go umyłem myjką ciśnieniową, wcześniej troszeczkę polałem go tym dimerem, bo powiem wam, że kolorki teraz są eleganckie, no tylko że jest trochę poobijany, no farba gdzieniegdzie po prostu podchodziła. I cóż, doczekał się remontu generalnego po 31 latach pracy. No, że tak powiem, 3 lata temu były tylko założone nowe tłoki i nowe tuleje, a dół silnika po prostu został ten sam. Ale to już właśnie po tym remoncie już spadło strasznie ciśnienie oleju, jak się rozgrzał i już to nie było to. No tam przez pierwszy rok, no to wiadomo, był jakiś tam mocniejszy był niż wcześniej, ale później już słabnął. Dać się dało robić, ale o, ciężkie odpalanie zimą, bo już kompresja też, nie było bardzo kompresji. I co mogę powiedzieć? U nas na gospodarstwie był od nowości, pierwszy ciągnik. Większych jakichś tam awarii nie było. No i co mogę powiedzieć? No postaram się wjechać dzisiaj nim na garaż i coś może zdemontować, bo muszę silnik zawieźć do mojego kolegi mechanika i on mi po prostu go zrobi, ja nie będę się tym zajmował. No on się po prostu na tym zna, jest dobrym mechanikiem. Pozdrawiam pana mechanika, może ogląda. I co, no zrobimy tak, to będzie zrobione dół silnika, czyli cały będzie rozebrany, będzie wał dany do szlifu, nowe tłoki, nowe tuleje, prawdopodobnie głowice będą splanowane, układ paliwowy, tak samo pompa do regeneracji, co jeszcze, nie wiem, zobaczymy jak tam rozrząd, czy będzie trzeba wymieniać te koła zębate na rozrządzie, czy nie.
Skrzynia nic, w skrzyni nic nie będziemy ruszać, bo skrzynia dobrze chodzi. Zobaczymy, w jakim stanie jest sprzęgło. Tył. Może będzie trzeba naprawić z tej strony hamulec, bo to koło nie hamuje. Ja już tutaj próbowałem podciągać, ale nic się nie dało. I kapie mi czasami olej tutaj z piasty. <coughs> Prawdopodobnie jest jakiś uszczelniacz, chyba już siadł i też będzie to koło trzeba rozbierać. No to akurat jak hamulce, to się po prostu to rozbierze i dalej będzie służył, no po remoncie. No trochę czasu jeszcze jest, to się wyremontuje. Myślę, żeby go trochę pomalować, ale nie no, chyba może go pomalować, tylko nie wiem właśnie jaki to kolor. Przydałoby się kupić jaką farbę. Oczywiście z tym, z utwardzaczem, żeby to jakoś miało ręce i nogi. Może napiszcie w komentarzach, jak mają tam, którzy oglądają i którzy mają T-25, jaką farbę polecacie do kupna, żeby było w miarę taki, podchodziło pod oryginalny kolor ciągnika. Mógłby tak zostać, no ale to już takie jest, no. Jak już robić coś, to robić. To już był na kolejne kilka lat. Byłby elegancki ciągniczek. No i co? Co tu jeszcze mogę? A, wspomaganie prawdopodobnie będzie. Wywalam cały ten układ, bo kolumna jest do roboty, a wolę dołożyć trochę kasiorki i kupić po prostu syf tu jaki i kupić. O, widzicie jakie luzy. Kuźwa, ale mokro tu. No nic, to się później zajmie. O! Drzwi też trochę są rozjebane. Ale trudno. No, będzie trzeba kupić chyba wspomaganie, założymy i będzie śmigało. Może jakieś te kapcie na przód nowe. No ten jest dobry, ale jeszcze w miarę dobry. Ale ten jest już łysy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No dzisiaj taki odcineczek. Napiszcie mi w komentarzach, jeśli możecie, jaką farbę byście polecili do pomalowania go. Taki czerwony, fajny, żeby był.
I będziemy działać. No, mam nadzieję, że jakąś relację z tego remontu się uda mi zrobić. I tyle na dzisiaj. No. Ja się biorę za robotę. Także dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.